Już się nagrywa. Dobrze, kochani. pierwszego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego rok. Tradycyjnie w święto Wszystkich Świętych jesteśmy przy grobie naszego prezesa, przy jego rodzinie. Przypominamy, że to rodak z Pragi, właściwie z Kamionka. Pochowany właśnie wśród biedoty warszawskiej, ponieważ arystokracja żydowska nie zgodziła się na to, żeby był pochowany choćby w Poznaniu. Przypomnę, między innymi kardynał Hlond nie zgodził się na pochówek w katedrze poznańskiej. Ten bohater, który później uciekał w trzydziestym dziewiątym roku sanacyjnym rządem żydowskim, którzy krzyczeli, że nie oddadzą guzika od munduru polskiego żołnierza, a za chwilę potem już ich w Warszawie nie było trzeciego września, ani jednego przedstawiciela rządu. Tak wyglądała wtedy rzeczywistość. No i dzisiaj podobnie. Dzisiaj krzyczą, że będą walczyć z Rosją, a pierwsi uciekają, pierwsi pakują plecaki ewakuacyjne. Przypomnę pana ministra
Apfelbauma.
Nie, pana ministra niby od wojny, od pługa, z P S L u, Kosiniaka-Kamysza, który pierwszy spakował plecak ewakuacyjny. A wczoraj się dowiadujemy, że agenda w Stanach Zjednoczonych masońska, rządu masońskiego, czyli Deep State'u, w imieniu niby Polaków domaga się od Bidena, od tego człowieka, który powinien być na oddziale geriatrycznym, żeby wydał zgodę na atak polskich żołnierzy na terenie Ukrainy na wojska rosyjskie, czyli żebyśmy weszli do wojny. Historia się powtarza. W takich okolicznościach składamy kwiaty naszemu prezesowi Romanowi Dmowskiemu, który wiele rzeczy przewidział. Między innymi to, że po traktacie wersalskim żydomasoneria nam tego nie daruje, że będą wszystko robić, żeby nam odebrać niepodległość. Już dwunastego maja tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku dokonali zamachu, krwawego zamachu. Kilkuset Polaków zginęło na ulicach Warszawy. Tylko dlatego, że masoneria nie chciała się zgodzić na rządy Polaków. Żebyśmy byli sa- samodzielni, można powiedzieć suwerenni.
I utrwalenie Wersalu.
Także, pani, w intencji naszej suwerenności, niepodległości składamy choćby te kwiaty jako wyraz uznania dla tego geniuszu politycznego, jednego z największych naszych przedstawicieli narodu. Brakuje takich ludzi jak Roman Dmowski, którzy by przewidzieli, którzy by byli przywódcami narodu, a nie marionetkami na obcych, na obcym żołdzie, krótko mówiąc.
Obecnie to, co nazywamy rządem polskim, w żaden sposób nie przypomina żadnego rządu. Są to celebryci do wykonywania czyichś poleceń, zwłaszcza masonerii.
Szubrawcy i świnie.
Mało powiedziane, bo obrażamy w tym momencie zwierzęta, które są bardzo pożyteczne i bardzo inteligentne.
Bardzo smaczne.
Wyobraźcie sobie, że stojąc na krawędzi wojny, ci bandyci próbują nas wciągnąć, wciągnąć do krwawego konfliktu i to trzeciej wojny światowej. Oczywiście wiadomo, kto zarabia na tych wojnach, dlatego je toczą. Ale jeszcze jest drugie dno. Stworzenie z ziem Polski i Ukrainy jednego państwa, czyli Ukropolinu. Wcześniej to miała się nazywać Judeopolonia. Dzisiaj prawie że otwarcie, sprowadzając tutaj Ukraińców, a właściwie Hazarów, którzy mają nas trzymać za twarz, mają nas pilnować, sprowadzili nawet broń, mają magazyny broni na terenie Polski, że w razie czego jak Polacy podniosą głowę, mają na nas ruszyć. Byli zawsze najlepszymi strażnikami w obozach koncentracyjnych, w więzieniach, najlepszymi oprawcami. Ponad trzysta sześćdziesiąt sposobów mordowania. Znają się na robocie. Niemcy w czasie Powstania Warszawskiego nie musieli po nich poprawiać. To, co zrobili choćby w rzezi Woli. Ale wracamy dzisiaj do tego, co się tutaj dzieje w naszej ojczyźnie. Roman Dmowski uczył nas współpracować ze Słowianami, tworzyć jedną wielką, silną słowiańską Rzeszę, żeby nas ani Anglosasi, ani Germanie, ani światowe żydostwo nie niszczyło. Ale wiadomo, poprzez swoich agentów, zwłaszcza w mediach, w kościele, robią, tworzą nienawiść. Tworzą tak zwaną chorobę na Moskala, że to Moskal nam zagraża. Nieprawda. Przede wszystkim obecnie zagraża nam Zachód, który poprzez swoich wykonawców, swoje narzędzia w postaci banderowców, którzy podnoszą dzisiaj głowę na nowo, mają nas pacyfikować. Dzisiaj dostali najlepsze warunki życia, lepsze niż mieszkańcy Polski, niż gospodarze. Ale po co? Po to, żeby właśnie była nienawiść, była niezgoda, a mogłoby być inaczej. Mogliby Ukraińcy, czy ci, którzy należą do tej grupy etnicznej hazarskiej, sobie przypomnieć te wszystkie chwile, kiedy byli też zdradzeni, bo najpierw im dali pieniądze, a później do nich strzelali. To są tylko narzędzia, przypomnę, ale bardzo krwawe narzędzia, bardzo wierne często, bardzo zajadłe, pełne nienawiści.
Kto oglądał, kto czytał, kto miał rodzinę choćby na Wołyniu, to wie, o czym mówię. trzysta sześćdziesiąt parę sposobów mordowania. Ale dzisiaj potrzeba nam mądrości takiej, jaką nas uczył Roman Dmowski, w ogóle cały ruch narodowy, przedstawiciele ruchu narodowego, że nie wolno ulegać uczuciom, ale trzeba chłodno kalkulować. Nam jako Słowianom nie wolno podnieść ręki na Słowian. Choćby nie wiem, co się działo, jakie prowokacje były, jakie rakiety by leciały w naszym kierunku, jakiej produkcji, może tak. Bo już kilka razy próbowali sprowokować konflikt, że to rosyjskie rakiety lecą na Polskę. Za dwóch naszych rodaków, którzy zginęli od rakiet ukraińskich, nikt nas nie przeprosił i nie ma zamiaru, jak widać. Tym bardziej nie przepraszają nas za te zbrodnie dokonane co, naj-, co najmniej sześciokrotnie w historii Polski i tej dziczy hazarskiej, jaka się znajduje na Ukrainie. Nikt nas nie przeprosił. Sześciokrotnie nas wy-, wyrzynali, a obecnie udają przyjaciół, udają jak zwykle ofiary. Ofiary Putina, ofiary Rosji, że Rosja ich napadła. A przypomnę, że miliardy dolarów poszły na Majdan. Poszły po to, żeby z terenów Ukrainy atakować Rosję. I dzisiaj mamy przykład kolejnego prowokowania do trzeciej wojny światowej. Do ostatniego Ukraińca i do ostatniego Polaka. Tak to wygląda. Wiadomo, kto na tym zarabia. Nie giną dzieci bankierów, tylko giną dzieci chłopskie, robotnicze. I niestety słowiańska krew tam się leje. Ale to nie koniec, bo jeszcze światowa, można powiedzieć, Hazaria rozpętała wojnę na Bliskim Wschodzie. siedemnaście tysięcy dzieci wymordowanych w strefie Gazy. Oczywiście zrobili pretekst, zorganizowali swój Hamas poprzez swoich agentów z Mossadu, uruchomili akcję zbrojną. Mają pretekst, ale są bardzo kulturalni. Niedawno się z takim spotkałem w miasteczku antywojennym na Alejach Ujazdowskich pod ambasadą amerykańską, skąd płyną dyrektywy, gdzie od siedemdziesięciu ośmiu dni trwamy w naszym proteście przeciwko wojnie. Przyszedł Żyd i mówi, ale o co chodzi z tą Palestyną, strefą Gazy? Przecież my jak chcemy zburzyć jakieś osiedle, to podjeżdżamy i uprzedzamy. Bardzo kulturalnie. Przecież oni uprzedzają, że mają zamiar wymordować Palestyńczyków na przykład. Ale nie tylko Palestyńczyków. Ruszyli na Iran, ruszyli na Liban.
Mordują, gwałcą, ale to Putin niedobry. Putin jest zbrodniarzem. Netanyahu jest cudowny. Kongresmeni w Stanach Zjednoczonych bili mu brawo. Tacy sami bandyci, tylko za biurek. Oni nie dotykają się broni, od tego mają goi, głupi goi, szabes goi, którzy wypełniają, którzy wypełniają ich polecenia, idiotyczne rozkazy.
I biedotę.
Stoimy pod ambasadą amerykańską w Alejach Ujazdowskich od osiemdziesięciu sześciu, siedmiu czy ośmiu dni po to, żeby przypomnieć, że dyrektywy idą z Ameryki, bo tam się mieści za fasadą rządu Stanów Zjednoczonych ten właściwy rząd światowy, bankierski, i pan Mark Brzeziński jest ich wyrazicielem. To on daje dyrektywy Tuskowi, to on daje dyrektywy Dudzie, to on daje dyrektywy, wcześniej dawał naszemu nieodżałowanemu premierowi, który kazał Polakom pracować za miskę ryżu.
Morawę.
I nie, nie użył tu słowa pracować. Wyobraźcie sobie, że tam na Walejach pan Tusk potrafił przyjechać o dwudziestej drugiej na dywanik, kiedy trwały akcje odwetowe ze strony Iranu na Izrael. O czym rozmawiali ci panowie, nie wiem. Oni tylko nas podsłuchują w miasteczku, ja nie mam możliwości w drugą stronę. Mogę się tylko domyślać. Natomiast wiem, że pan Mark Brzeziński kontynuuje to, co jego tatuś robił. Jak rozwalał gospodarki, rozkradał, niszczył, szerzył dywersję za miliardy, wysyłając agentów w postaci KOR-u, K P N-u i innych robciów. Tylko my, narodowcy, wiedzieliśmy, co się w Polsce dzieje. I oczywiście Służba Bezpieczeństwa, która była po tamtej jakby stronie, bo była związana z Żydokomuną. A my im nie wierzyliśmy, a oni mówili prawdę, że dywersja na Polskę Ludową jest i na to idą miliardy dolarów. Później wyszło na jaw, kto był najlepszym agentem w Polsce. Kto w Kościele największą rolę odegrał w niszczeniu naszej ojczyzny. Kto zrobił przewrót, w jaki sposób. I dzisiaj Polacy mają być uśmiechnięci. Chociaż straciliśmy majątek, straciliśmy zakłady pracy. Mamy się cieszyć z tego, że okupanci nas namawiają na wojnę, bo Ruscy nam zagrażają. Żadni Ruscy nam nie zagrażają, mają własne problemy. My z Rosją powinniśmy handlować, tak jak uczył nas Roman Dmowski. Natomiast z Chazarami trzeba się rozliczyć, tylko że oni teraz, rozpętując wojnę na Bliskim Wschodzie, robią ponownie most, ty, tym razem dwa. Pomost przez lotniska w Polsce i przez całą Europę przylatują do Polski i na Ukrainę. To tylko Ukraina Wschodnia jest w ogniu. Zachodnia się bawi, Odessa się bawi.
Kijów się bawi. Lwów się bawi. Burdele czynne. Dnipropietrowsk, centrum judaizmu, funkcjonuje cały czas. I nie ma tam żadnej wojny. Natomiast do Dniepru trwa eskalacja. Federacja Rosyjska zwiększyła atak, bo się zbliża zima. Wiemy doskonale, że pan Trump, który też jest związany z Deep State'em, obiecywał, że jak zostanie prezydentem, ponownie wybranym, to następnego dnia rozpocznie rozmowy pokojowe. Przypomnę, że już takie rozmowy pokojowe były i zostały zerwane ze strony Zachodu, nie Wschodu.
Anglicy.
Nie tylko, to tak ładnie powiedzieć. Kto za Anglikami, za tym rządem, który jest związany z City of London stoi? Mamy do czynienia cały czas z tymi samymi zbrodniarzami, którzy żyją z wojen. Mają ręce umaczane we krwi. Obecnie trwa około siedemdziesięciu wojen na świecie. siedemdziesięciu. Kto na tym zarabia? Kto wysyła tam broń? Kto wysyła cały sprzęt i zarabia? Zarabia, zarabia. Nieważni są ludzie, bo to dla nich są goje, czyli bydło robocze, które ma dla nich pracować według Talmudu. Najbardziej rasistowskiej ideologii na świecie. Przypomnę, my Słowianie nie podniesiemy ręki na naszych braci Słowian. Jeśli dostaniemy broń do ręki, to będziemy wiedzieli, co z nią zrobić. Przypomnę, że to zawsze oni dokonywali zbrodni na narodzie polskim. Zagłada szła zawsze z zachodu. Proszę nie kłamać, nie przekłamywać historii.
Generalny Plan Wschód.
Także bierzmy to wszystko pod uwagę, to co Roman Dmowski nas uczył i cały ruch narodowy, obóz narodowy, ludzie, którzy byli związani i są nadal związani, tylko żyją, można powiedzieć, stłamszeni teraz w Polsce, wielu na emigracji, wielu się nie przyznaje, że ma poglądy narodowe, bo boi się o własne życie nawet. Mamy przykłady tajemniczych różnych śmierci, że giną nasi ludzie. Poza tym plan depopulacji cały czas jest wdrażany. Po tak zwanym eksperymencie covidowym ludzie umierają. Nie mówiąc już o tym, że ciężko się porozumieć z człowiekiem, który dał się kilkakrotnie tak, yy, zaszczepić, czyli poddał się eutanazji na życzenie i poddał się eksperymentom pseudomedycznym, tak jak w Oświęcimiu doktor Mengele to robił, tylko teraz za przyzwoleniem przy użyciu mediów. Jedyny wirus na świecie, który rozwijał się drogą medialną. Taki przykład wirusa.
I dzisiaj się dowiadujemy, choćby z wyroku Sądu Najwyższego w Stanach Zjednoczonych, że to nie była szczepionka. Ale do tej pory próbują nam nawet takie autorytety w Kościele jak Nycze, jak Bergolnięci i inni mówić, że to wszystko dla naszego dobra. Po to nam zamykali kościoły dla naszego dobra. Po to nas szczuli do parku, na cmentarze nas nie wpuszczali. Nie wolno nam tego zapomnieć, z kim mamy do czynienia, bo mamy do czynienia z wrogiem wewnętrznym, także w kościele. Niedawno pan rabin Nycz, też z tego rodu chazarskiego Nyczów, oświadczył, że się nie będzie Kościół wtrącał, wtrącać w legislację związków partnerskich, czyli homoseksualnych. On, który żre polski chleb, utrzymuje się z ofiar swoich wiernych, chociaż nie tylko, bo episkopat dostał olbrzymie pieniądze za kowidozę, żeby Polaków nie wpuszczać do kościołów, żeby zabrać wodę święconą i wprowadzić komunię na łapę. Świetny plan, kilka interesów naraz.
I żeby promować szprycę, bo to też było.
I dzisiaj pan, pan Nycz, pan rabin mówi nam, że na zasadzie rób ta co chce ta, że oni się nie wtrącają, czyli nie ma wykładni moralnej, czyli mężczyźni z mężczyznami, kobiety z kobietami mogą sobie zawierać związki, a za chwilę będą mogli adoptować dzieci nasze i będą mogli na nich eksperymentować, co tylko będą chcieli, swoje wszystkie, yy, można powiedzieć, porąbane pomysły seksualne. Także mamy takich przywódców. Ani w sądzie, ani rządzie, ani w episkopacie. Mamy na dole tylko ludzi, którzy starają się bronić naszej ojczyzny na wszystkich szczeblach. Są zastraszani, niszczeni, często wyrzucani z pracy. Ale cieszę się, że ci, którzy w ruchu narodowym okrzepli, którzy korzystali między innymi z myśli polskiej obecnie i wcześniej, nie poddali się eksperymentom, że najlepiej przeszli ten sprawdzian, bo to był sprawdzian dla narodu. Idioci muszą zginąć, muszą wymrzeć, zostaną najzdrowsi, najbardziej zahartowani, najbardziej doświadczeni. Mam nadzieję, że mądrości nam nie zabraknie i nie damy się wciągnąć do trzeciej wojny światowej. Tak nam dopomóż Bóg.
Amen.
W intencji wszystkich naszych zmarłych kolegów, wszystkich narodowców, patriotów, którzy leżą tutaj na tym cmentarzu. Ten cmentarz był budowany jeszcze za czasów Sokratesa Starynkiewicza, człowieka, który pochodził z Rosji, autentycznego Rosjanina, który zakochał się w Warszawie, kochał Polaków i dla nich był najlepszym w historii prezydentem Warszawy.
Wyobraźcie sobie, że on właśnie ten cmentarz wybudował. Dla biedoty. Pięć tysięcy metrów ma obwód choćby tego muru cmentarnego. Taki obwód jest. Tutaj jest pochowanych, nie wiem, czy z pół miliona, chyba może być nawet naszych rodaków. I tutaj spoczął, albo i więcej. Tutaj spoczął Roman Dmowski, jeden z największych przedstawicieli narodu polskiego, bo nie było dla niego miejsca w katedrach i bardzo dobrze, z narodem spoczął. Po co miał z szubrawcami? Tak jak widzimy, kogo chowają teraz nawet na Wawelu. Lepiej niech wśród swoich spoczywa, wśród kamratów, wśród tych, którzy są z ducha, ciała, z krwi, z tradycji, kultury i wiary Polakami. W ich intencji o życie wieczne. Dzisiaj jest nie żadno, żadne święta zmarłych, tylko wszystkich świętych, czyli tych wszystkich, którzy są błogosławieni u Boga, którzy dostąpili nieba. Za wstawiennictwem tych wszystkich świętych oddajemy tych, którzy pokutują, tych, którzy zginęli i w intencji naszej ojczyzny, żeby nie było wojny. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci na wieki.
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci na wieki.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
Doroty. Nie rzucim ziemi, skąd nasz ród, nie damy podrzeć mowy. Polski my naród, polski ród, królewski szczep piastowy. Nie damy, by nas gnębił wróg. Tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg.
Do krwi ostatniej kropli z żył bronić będziemy ducha, aż się rozpadnie w proch i w pył masońska zawierucha. Twierdzą nam będzie każdy próg. Tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Nie będzie mason pluł nam w twarz, ni dzieci nam tumanił. Orężny stanie kupiec nasz, duch będzie nam hetmanił. Pójdziem, gdy zabrzmi złoty róg. Tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Nie damy miana Polski zgnieść, nie pójdziem żywo w trumnę, na dobre imię, na jej cześć. Podnosim czoła dumne, odzyska ziemię dziadów wnuk. Tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Po hymnie. Jest czas porozmawiać, bo nie widzieliśmy się dawno.
To ja wyłączam chyba.
Bardzo. Nawet bym proponował wyłączyć, nie tylko wyłączyć.